Dzień dobry Państwu, Sławomir Kalwinek ze studia festiwalowego dwudziestego Międzynarodowego Festiwalu Filmów Przyrodniczych imienia Włodzimierza Puchalskiego. Jest to nasz pierwszy odcinek studia festiwalowego i mamy pierwszego gościa, przewodniczącego jury, profesora Adama Adamskiego. Zapraszam serdecznie.
To jest podcast W F O.
Dzień dobry, Adamie.
Dzień dobry.
Jakie filmy w tym roku są zgłoszone do konkursu i ile ich jest?
Do konkursu zostało dopuszczonych przez komisję, która zaakceptowała jak gdyby pierwszy, pierwszy wybór filmów. Mamy ich czterdzieści cztery. Filmy są bardzo różnorodne tematycznie. Do konkursu zgło- zostały zgłoszone zarówno propozycje z Europy, jak i dużo propozycji polskich twórców filmów przyrodniczych. Mam nadzieję, że, że obrady jury pozwolą naprawdę wybrać te najlepsze filmy i docenić ilość pracy i energii, którą filmowcy muszą włożyć w tworzenie bardzo specyficznych filmów, jakimi są filmy przyrodnicze.
No właśnie, ale te tegoroczne filmy chyba nie tylko są takimi typowymi przyrodniczymi.
E, tak, mamy, mamy także filmy e, nie stricte przyrodnicze, natomiast obracające się w konwencji filmów przyrodniczych. E, Powiem szczerze, że było to dla mnie, kiedy zacząłem przeglądać filmy konkursowe, na początku spore zaskoczenie, aczkolwiek z przyjemnością obejrzałem sobie te, te propozycje. Są bardzo ciekawe, bardzo mm, przemyślane i no, zobaczymy, czy też te filmy zostaną docenione przez jury.
Jak będą wyglądały obrady jury i jak będą wyglądały pokazy filmowe?
Jeżeli chodzi o obrady jury, jury składa się z czterech osób plus pani sekretarz jury. No, nasze obrady są już ułatwione troszeczkę, dlatego że mieliśmy możliwość wcześniej zapoznać się z tymi filmami. I w czasie obrad mamy już, każdy z członków jury ma swój punkt odniesienia, ma swoje typy i łatwiej nam wtedy już rozmawiać o, o konkretnych nagrodach dla konkretnych pozycji filmowych. No zawsze wywołuje to ożywione dyskusje, dlatego że każdy, każdy z członków jury preferuje inny, inne spojrzenie w fotografii przyrodniczej i to jest właśnie niesamowicie ciekawe, że w trakcie obrad dzielimy się tymi spostrzeżeniami, dyskutujemy o nich, no i wyłaniamy na demokratycznej zasadzie większości najlepsze filmy, które uznaliśmy, że spełniają wszystkie kryteria filmu festiwalowego, który warto nagrodzić.
A czy przewodniczący jury Adam Adamski ma już swojego faworyta albo faworytkę? No nie chcę tutaj zdradzać przecież.
E, powiem szczerze, że mam swój film, który po przejrzeniu wszystkich czterdziestu czterech filmów zapadł mi bardzo w pamięć, zainteresował mnie, wchłonął, cał-, wchłonął mnie całkowicie i, i będę No, starał się, żeby ten film także został zauważony przez pozostałych członków jury.
Jak można by było zachęcić potencjalnych widzów? No bo dzisiaj zaczynamy pokazy. Jak zachęcić widzów do tego, żeby jednak przyszli do, do kina, do Hubu Kultury, do kina Charlie i oglądali te filmy? No bo przecież zobaczenie w kinie to nie jest to samo, co zobaczenie tego samego filmu w telewizji czy w streamingu.
Tak, kino daje niesamowity in, inny odbiór e, obrazu, a e, dzięki wielkiemu ekranowi możemy docenić kunszt filmowców przyrody, którzy pokazują nam rzeczy dla większości śmiertelników zakryte, nie, nie, nie do poznania, nie do obejrzenia. Natomiast tutaj mamy to wszystko podane z profesjonalnym komentarzem, możemy poznać tajniki funkcjonowania przyrody, możemy zobaczyć piękno tej przyrody i zastanowić się, w jaki sposób możemy chronić tą przyrodę, żeby dla potomnych zostało to, co najpiękniejsze.
A tak tytułem kronikarskiego przypomnienia. Skąd są filmy, które są dopuszczone do konkursu? Jakich mamy autorów? Nie mówię, że wszystkich wymienisz.
Nie chciałbym wymieniać, dlatego że jest ich tylu, że po prostu nie chciałbym kogoś pominąć. Mamy kilkudziesięciu reżyserów. Tak samo wielokrotnie więcej operatorów zdjęć filmowych, którzy tworzyli te filmy. Są to znane nazwiska zarówno w Europie, jak i w Polsce i, i no, jest to naprawdę pierwszy, pierwszy sort twórców, którzy gwarantują niesamowite doznania estetyczne, dydaktyczne, kiedy będziemy oglądali efekty ich pracy w kinie Charlie w czasie festiwalu.
Dziękuję za to spotkanie. Proszę Państwa, zapraszam na pokazy do kina Charlie, zapraszam na wystawy, mamy ich aż sześć, zapraszam na warsztaty, a festiwal odbywa się od dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku aż do czternastego, kiedy poznamy zwycięzców te filmy, tych twórców, którzy zrobili najlepsze i najwyżej, najwyżej docenione, najbardziej, najlepiej ocenione filmy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To był podcast Filmowa Migawka.